Pamiętam, jak gdzieś tkałam taką makatkę 40 na 40, to był wzór, ale tam były takie gwiazdki. No i jakoś tak mnie ta gwiazdka nie wychodziła, jak tam była. Pojechałam do tej pani Krupowicz i mówię, że mnie, Renia, nie wychodzi ta gwiazdka. Ona mówi, to dziś nie wychodzi, ale jutro na pewno wyjdzie. No i tak to się zaczęło. I wychodziły te potem gwiazdki. Tutaj wszyscy w naszym terenie to tkali. To nie tylko ja, ale to co drugi dom to byli krosny i panie tkali. I to była cepelia i rękodzieło ludowe z Białegostoku. I wtedy mnie to odpowiadało, bo ja byłam w domu i ze mną cały mój ród był <laughs> w domu. No dzieci małe, no bo co. I tak to się zaczęło. Nauczyłam się u pani Reginy Krupowicz. Samo najpierw to robiłam do rękodzieła ludowego. Oni przywozili wszystko. Osnowy, odbiór i zabierali i tam było bardzo wygodne. I przeważnie większość to pań tak to robiła. W 70 roku zaczęłam, to do dzisiaj. To znaczy była przerwa gdzieś może w 90 roku, może po 90 roku, to taka była troszeczkę przerwa. Bo wtedy, bo z początku to w domu musiało być na wersalce dywan, na fotelach i na lawie czy na stole bieżnik. To był tak, w salonie tak musiało to być. Ale potem to się zaczęło zmieniać. Do nas, do Polski zaczęły napływać meble z tym obiciem. Albo niby to ze skórą, czy tam z jakim, ale to z tą skają, czy z tym takim, jak to nazwać, pluszem, czy to było. I wtedy kto kupił ten mebel, no to musiał się tym pochwalić, że ma takie piękne meble. Już nie musiał to przykrywać. A już w tej chwili to zaczęło wracać. Nawet zaczęły się interesować panie młode. Nie tylko starsze tą tkaniną, ale jak jesteśmy na targach, to interesują się w takim wieku panie młode. To znaczy, że to ich ciekawi. Teraz już się tkanina zmieniła. Po prostu jak to, wzorami to się zmieniło wszystko. Teraz są wzory tematyczne. Wtedy, jak ja zaczynałam, to były wzory ludowe. Takich wzorów tematycznych wtedy się nie tkało. Teraz jest wybór. Mogę tkać, co chcę. A wtedy, jak byłam zależna, bo to już było narzucone, ja byłam zależna, jak to powiedzieć, od dyrekcji, od projektanta, czy od, jak to, jak, nie wiem. A w tej chwili, jak ja mówię, sama to robię i sama to tworzę. Jak się bierze zamówienie, to trzeba usiąść i się z tym przespać. I wtedy zaczynać, co to będzie.
I tak to się jakoś tak pomału to się klei. Wolę teraz tkać jakby tak zwierzęta, las, drzewa, o tak i komponuję tam jedne z drugim, żeby to, jak ja mówię, miało ręce i nogi. Te zwierzęta to tak jakoś tak jedne od drugiego się <laughs> nie powtarzają się, ale może tak jakoś przekształcają się jedne z drugimi i tak powstają nowe. Kiedyś, wie pani, utkałam taki dywan, taki las i takie dwa zwierzaki, dwa wilki takie. I tak one te leżą, ten dywan tak leży i tak on zostanie chyba już. Ja muszę zostawić jakąś pamiątkę, jak wie pani, odejdę, żeby ktoś tam miał. Ale powiem tak szczerze, że jakoś tak nie wystarcza mi czasu, żebym do kufra włożyła swoje tkaniny <laughs> i jakoś oni tak się rozchodzą. Każdy temat pracy konkursowej jest inny i trzeba go jakoś tak stworzyć, żeby on miał ręce i nogi, jak ja mówię, żeby potem kto spojrzy na tą tkaninę, to po prostu sobie wyobraził, że to jest, czy to dane podwórko, czy sad, czy wieś, czy te drzewo życia, żeby to po prostu odbiorca sobie wyobraził, że to jest. Każde wyróżnienie, czy każde uznanie to ma jakąś tą satysfakcję. No bo wie pani, nie trafiło mi się, żeby ktoś, na którym na w ogóle, bo wpierw to bardzo dużo tych konkursów organizowano i wysyłano pracę, żeby ktoś odrzucił moją pracę. Jakoś te prace zawsze tam jakoś były nie na tym ostatnim poziomie, ale gdzieś tam, gdzieś oni się lokowali tak po środku. No i wie pani, miło jest. Nie muszę chodzić na siłownię. Do sąsiadek też nie latam, bo nie mam kiedy. Do mnie też nie przychodzą, bo wiedzą, że ja jestem zajęta. I wie pani, ta dniówka tak szybko schodzi, że nawet nie obejrzy się kiedy. I ten wiek tak przeszedł. Wszystko przeszło, minęło, jak to gdzieś tam mówili, wszystko minęło, przeminęło z wiatrem. Pani takie w każdej pracy, tak samo jak u was, tak samo i tutaj. Do wszystkiego dochodzi się do wprawy. Teraz dajmy nawet ten pani komputer, <laughs> czy tam co, jak to nazwać. Pani, to jest magia dla mnie.